Cześć internecie, ja jestem Teavee i jak widzicie, jesteśmy w kolejnym odcinku Reksia i Czarodziejów. Teraz zmierzamy do naszego e, wykładowcy Morsa. A niestety musimy polecieć smokrętem tam. Co my mamy w ogóle? Mamy koszyczek kamienia i mamy jednego tego, kurczę. A, a moment.
Posłuchaj, na pewno jedna, ale tylko jedna część jego stroju jest niebieska. Podejrzany ma albo niebieski kapelusz, albo wzorek gwiazdy. Na pewno nie ma obu.
No dobra, no nieważne. E, tak, idziemy ten, idziemy zrobić, e, nauczyć się czaru.
O, jaki piękny zachód. Wypowiedz hasło Waldi.
Tak.
Wracamy do Waldimorsa, czyż nie tak?
Niestety, <laughs> niestety, Smokręt, niestety wracamy.
Au, au,
Mam nadzieję, że już zbliżamy się do końca i że nie będę musiała latać smokrętem.
au, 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 au,
Ja nie mogę. Przecież ja zginę zaraz tutaj. No mówię, lecimy do Morsa, bo wydaje mi się to najrozsądniejsze w tej sytuacji. Bo, no nie wiem, nie wiem co zrobić z koszykiem, szczerze mówiąc. Oj, wleć, no. E, nie wiem co zrobić z koszykiem. I nie wiem jak zafundować e, Baba Jadze. Nie, nie, nie. Dobrze, leć. E, jak zafundować Baba Jadze nowy dom? Zaraz spadnę. Latuj, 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 latuj. Dobra. Nie ma tragedii. Może nawet dolecimy za pierwszym razem.
Płonę!
Spokojnie, smokręt. No i kurde, musiał wlecieć.
Au, au!
Dobra, doleciliśmy, chwała.
Przed nami siedziba Waldimorsa.
A, to dobrze, dobrze, dobrze. Idziemy się nauczyć zaklęcia.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru.
Co to jest?
Koła i wiry. Proszę, przygotuj różdżkę i podejdź do manekina.
Koła i wir?
Oto symbol czaru ofensywnego koła i wiry.
Ojej.
Trafiony nim przeciwnik będzie miał problemy ze skupieniem wzroku, co skutecznie utrudni mu rzucanie czarów.
Okej. Strasznie trudne zaczynają być te zaklęcia.
Doskonale. Spróbuj jeszcze raz.
Nie, nie, wystarczy.
Nie, jeszcze nie jesteś gotowy.
Mhm. E, jeszcze nie jestem gotowy, mówisz. A mogę z tobą pogadać, nie masz nic do powiedzenia ciekawego?
Nie, jeszcze nie jesteś gotowy.
No dobra. I znowu musimy wrócić, bo tu nigdzie nie można, nie? Tu jest tylko to. No ale głupio zrobili, że trzeba tym smokrętem latać.
Robi się, rzucam cumy, wskakujcie!
Ach, i po co nam to było? Naprawdę tylko po to, żeby teraz wracać.
Obawiam się, że płonę, lepiej zanurkujmy.
A jeszcze zaraz będziemy musieli iść, nie wiem gdzie w zasadzie.
Au, au,
Spróbujemy pójść do burektora Mateusza i posłuchać przepowiedni, wiecie? Tak sobie myślę, że to nie jest taki zły pomysł. Leć, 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 leć. Może nam przepowiednia coś ciekawego, wiecie, zdradzi, co powinniśmy teraz zrobić. Bo szczerze mówiąc nie mam pomysłu. <laughs> Dobrze, ale patrzcie, już prawie...
au, au,
No i za... Chciałam, wiecie, pochwalić się i, i już jest gorzej.
au, au,
No właśnie. No ale chciałam powiedzieć, że nie najgorzej mi idzie w tym momencie już latanie smokrętem. To dobrze, bo jeszcze z dwa razy będzie trzeba tam polecieć przynajmniej pewnie. Przylecisz?
au, au.
No, przylecisz, dobra, dałeś radę, o smokręt. Jesteś spoko.
Widzę przystań. Udało się!
To dobrze.
Oj, jaki piękny zachód.
Okej, to co? To idziemy do burektora. Chyba że my już znamy tę osobę, a nie wiem. Nie wiem.
Hał, hał, hał.
Zali studnie magiczne wysychać zaczną. Zali zakwacze u bram drób rozpaczy. A to, co bryłą lodu było od wieków, wodą się stanie. Czyli się roztopi. Kamień dotąd milczący przemówi. A wżdy żab deszcz z niebios spadnie. Jak też na przykład magiks w powietrzu rozpływać się pocznie. Takoż kraina czarów w przepaść runie.
O, psia moc!
No to nie jest to.
Za zapytaj, poproś o przeczytanie trzeciej części. Hał, hał.
Ali też nadejdzie babol, pies z gwiazd, a z lustra konkretnie.
O, to jest to.
I nadzieję sercom waszym przywróci.
To o nas.
I kretem swoim wieżę na rynku roztrzaska. A liczba jego łabądek, łabądek, bałwanek, bałwanek. A zali spłynie na nas trzecia część przygód jego. Tako rzecze ich twórca.
Oj, na kopiec Kreta i Kilimandżaro, aleśmy wdepnęli, Reksiu.
Zap, zap, przeczytanie, zapytaj o po.
Hał, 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 hał.
I wstanie jeden z was, szkatułkę pradawną odnalazłszy i plecami się do was obróci. Bowiem samotrzeć otworzyć ją zechce, a kapelusz jego czerwony lub niebieski będzie, albo inna część szaty jego, przyzdobiony znakami nocy, jakoż to księżycami albo gwiazdami, a znany będzie jako ten, który tak potwornie mąci.
O, psia moc!
No dobra.
O Szpilmaus, zapytaj o Waldem, dowie.
No nic nie dowiedziałam ciekawego, wiecie? Dobra, to pójdziemy do krainy czarów, w sensie baśni, czy tam czegoś tam. Chyba że pójdziemy jeszcze do tej, ale no tu nic nie będzie chyba.
Wszędzie w tym mieście pusto, a tu nagle.
<laughs> To prawda, Kretes. Nie wiem, może pogadajmy z nią.
Masz. Nie? Chodź, Kretes, nie ma sensu.
Wszędzie w tym mieście pusto, a tu nagle przewijają się jakieś tłumy.
No. Widzisz, jakie to niespodziewane.
Latanie na miotłach. Fu, powinni tego zabronić.
To przynajmniej jest przyjemne.
I ruszyli.
Ojejku, jejku, jejku.
I ruszyli.
A.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Przed nami kraina bajek.
No i dobrze, że kraina bajek, tylko o, tu są U F O w ogóle. Ten śpi. A, my tam możemy teraz iść, patrzcie.
Minąwszy olbrzyma, bohaterowie wkroczyli na obszerną polanę.
Ojej.
Toż to słynny Szreksio. No kto by się spodziewał?
Szreksio! To przecież Szreksio.
O ile zrozumiałem, chcesz opuścić krainę bajek, tak? O, bo czujesz, że tu nie pasujesz, tak?
Przepraszam, że się wtrącę. Wyruszasz w szeroki świat, Sz- Szreksiu? Fascynujące.
Hmm. Czyli jeśli znajdziemy ci przyjaciela, y, towarzysza podróży oraz zapas prowiantu, to zostawisz nam w spadku swoją norę, tak? Hmm.
Obawiam się, że mamy oba, albo nie obawiam w zasadzie.
A oto obiecany koszyk prowiantu.
A oto towarzysz.
Mam tu dla ciebie idealnego przyjaciela, towarzysza wszelkich podróży. Szreksiu, poznaj gadający kamień, który mówi.
Przepraszam, mogę coś powiedzieć?
Nie. Powodzenia, Szreksiu. Opiekuj się gadającym kamieniem. Dobrze zrozumiałem, że akt własności nory znajdziemy wewnątrz, tak?
Przepraszam, że was opuszczam, przyjaciele.
No nie ma sprawy. Ech, nigdy nie sądziłem, że poznam samego Szreksia. A?
Papa, Szreksiu. Miłej podróży.
La, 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 la. No, zbadajmy tę norę. Ale nora. Co?
Jest akt własności.
Znowu?
O nie! Czy ja pamiętam, jak się walczy? Na pewno pamiętam. Dobrze.
Postaramy się zrobić tak.
Piorna kura zagnakała po raz ostatni i zapadła się pod ziemię.
Postaramy się zrobić tak, żeby wiecie, żeby tu już na dwa nam się przesypało.
A oto rzeczony akt własności nory.
Okej. I co to? A, domek mamy dla wiedźmy. Dobra, już kumam. <clears throat> Idziemy dobrze. Okej. Proszę, masz nowy dom.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Oficjalnie przekazuję ci, babo Jago, akt własności nory, uprzednio zamieszkałej przez yy, Szreksia.
Szreksia.
O, la Boga! Tyle szczęścia naraz! Dziękuję wam, Jasiu i Małgosiu. Proszę, oto obiecana nagroda. Magiczny grzebień.
A co on robi?
Jeśli rzucicie go za plecy, natychmiast wyrośnie tam gęsty las. Zaprowadzi was do bajecznego skarbu, o którym wspomniałam wcześniej.
Mm, o nie, nie, nie. Mm, o, tak. Mm.
Mhm. E, nie to.
No, skoro mamy rzucić go za plecy, to chyba właśnie za te plecy.
A!
Nareszcie wolny. Teraz będę grabił, palił i pożerał. Drżyjcie!
Oś ty w kopiec wkopany.
<laughs> Okej. Okay. <laughs>
Do stu beczek zwietrzałego grogu. No. Musi być, że zawędrowaliśmy do Sezamu pełnego bajecznych skarbów.
Do stu beczek!
Czekajcie.
A!
Drób!
Oj, drób. Drób chaosu. Czy my się już zbliżamy do końca tej gry? Czy dzisiaj już będzie koniec? Słuchajcie.
Piorna kura zagnakała po raz ostatni i zapadła się pod ziemię.
Okej, możemy ustać na tym?
Czyżby? Aha! Sprytne! Aha! Bierzemy kluczyk.
A czekajcie.
Sezamie uparty! Do stu beczek zjełczałego prochu! Otwórz się wreszcie! Ali, kochanie, zostawiam klucz tam, gdzie zwykle. Zwiotczałego drobiu, zwiotczałego drobiu.
Aha.
Sezam jednak okazał się pusty.
Coś tu się zrobiło dziwnego z drzwiami.
No, niemal pusty. Na środku bowiem stała tajemnicza dynia.
Dynia? No chyba lampa. No to taka, taka lampa Aladynia, rzekłbym.
Aladynia lampa!
No właśnie, mi też się tak coś kojarzy.
Potrzyj ją, Reksiu, a rychło!
Dzień dobry, jestem Dżin. Ha, ha, ha. Znacie mnie z takich bajek jak Lampa Aladyna i Lampa Aladyna dwójeczka. Wsławiłem się między innymi przeniesieniem pałacu Aladyna na dużą odległość. Spełnię wasze wszystkie życzenia, ale tylko trzy, jeśli rozwiążecie zagadkę.
Dobra.
Dżinie, obawiam się, że pleciesz trzy po trzy.
Co to za zagadka?
No to trzy, cztery. Dawaj no tę zagadkę, Dżinie.
Oto trzy kubki i trzy złote monety. Zadanie polega na tym, żeby umieścić monety w kubkach tak, by w każdym kubku znalazły się trzy monety.
Ho, ho! Zagadka jak się patrzy.
Um, to o to chodzi?
Tada!
No nie może być, rozwiązaliście zagadkę. No dobrze, słucham.
To było dość łatwe.
Trzy życzenia.
Hał, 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 hał.
Proszę bardzo, Reksiu.
Hej, no ja też chcę być mądry, zdrowy i piękny.
Proszę bardzo, Kretesie. Zostało wam jeszcze jedno życzenie.
Wstrzymajmy się z tym trzecim życzeniem, Reksiu. Ani chybi będzie ono nam wkrótce potrzebne. Bierzmy lampę i ruszajmy dalej.
Hola!
Okej. No ciekawe, po co nam będzie to życzenie. Bo tu już chyba w krainie bajek mamy wszystko zrobione, tak? No dobra, w takim razie wrócimy do domu. W sensie no do Magix. Yy, I zobaczymy, czy coś się tam wydarzy.
I ruszyli.
Doleciliśmy.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Widzę Magix przed nami.
Ale nadal tam możemy polecieć. To chyba nie wszystko zrobiliśmy, co? No dobra, polecimy do tego, polecimy do... Yy, do, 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 do...
Uła, ale dziura.
Do... A najpierw pójdziemy tu, dobra. Najpierw pójdźmy, pójdźmy tu do dyrektora Mateusza, czy czegoś nie chce. Warto zawsze sprawdzić, bo mi się wydaje, że powinno być jeszcze jedno ten atak tych gołębi całych. Oj, przepraszam. Zostawiłam ten, zostawiłam wam wiatrak.
Do...
Dobra, nie ma sensu, wszystko wiemy. Może już nie będzie, może mi się wydaje tylko, może oni jednak są hojniejsi <laughs> niż mi się wydaje. Dobra, pójdziemy tam. A w ogóle, moment. Sprawdźmy, kto na razie jest podejrzany.
Posłuchaj, na pewno jedna, ale tylko jedna część jego stroju jest niebieska. Posłuchaj, na pewno jedna, ale tylko jedna część jego stroju jest niebieska.
Aha.
Moment. Aha, nie. Moment. <laughs> E, czyli to są podejrzenia.
No dobrze, pokażcie mi tę kartę. Wytłumaczę wam jej działanie. Każdy z nas siedmiu czarodziejów podzieli się z wami swoimi podejrzeniami. Po rozmowie z czarodziejem karta uaktualni się automatycznie. Kliknij w wizerunek czarodzieja, aby ponownie wysłuchać jego podpowiedzi i zobaczyć, którzy czarodzieje w świetle tej podpowiedzi są podejrzani, a którzy nie. Kiedy porozmawiasz już z całą siódemką i wyświetlisz wszystkie podpowiedzi, okaże
I ruszyli.
No nie, no dlaczego?
A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę, re, re, au, a, o, o, oj, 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 a, Reksiu,
Ale gdzie ja lecę? Przepraszam bardzo. Do Magix? Znaczy do tego? Do krainy bajek? Coś mi się tu zepsuło chyba. Dobra, doleciliśmy.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Ale do, ma, do, do krainy bajek?
przed nami Piklibia.
Czy gdzie? Piklibia? Piklibia? Ale dlaczego w Piklibii jesteś? Ja chyba nie chcę do Piklibii.
I ruszyli.
Nie?
A, a,
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Dobra, dolecieliśmy, ale...
widzę Magix przed nami.
No, bo ja bym chciała...
Podejrzany ma albo niebieski kapelusz, albo wzorek gwiazdy. Na pewno nie ma obu.
Albo niebieski kapelusz, albo wzorek gwiazdy.
Jestem pewien, że możecie wykluczyć burektora Mateusza. Nic więcej nie wiem.
Aha.
Jestem pewien, podejrzany ma albo niebieski kapelusz, albo wzorek gwiazdy. Na pewno nie ma. Ten, który tak potwornie mąci, ma na ubraniu wzorek w księżyce. Ten, który tak potwornie... Jestem pewien, że możecie wykluczyć burektora Mateusza. Nic więcej nie wiem. Nie mam żadnych podejrzeń. Wiem tylko, że to na pewno nie ja. Nie mam żadnych podejrzeń. Ponad wszelką wątpliwość Chrumburak i Walli Mors są poza podejrzeniami.
Mhm. To Chrumburaka jeszcze
Ponad wszelką wątpliwość
I ruszyli.
potrzebujemy, słuchaj. No nie no.
Naraz i niestety trzeba było zacząć całą przeprawę od początku.
Kurczę.
I ruszyli.
Aha.
A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, a, o, o matku, o.
No dobra, mam nadzieję, że chociaż lecimy do krainy czarów, chociaż widzę, że ta miotła to się chyba nam spsuła trochę. Boję się, że do tej Piklibii znowu lecimy. Czemu jestem do tej Piklibii? Kurczę, czy tu coś mam, że muszę tu lecieć? Nie wiem, spróbuję tamto <laughs> zdjąć. Tę linkę jeszcze jedną. Albo wejdę tu do, do, do myszy. Do szczurka naszego.
No jednak nie chyba. Nie no, tu z tym też nic nie zrobię. Nie ma sensu, wracamy, słuchajcie.
I ruszyli.
I lecimy do krainy magii.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Dobra.
Widzę Magix przed nami!
Dobrze, że widzisz Magix. Teraz idziemy ten. Idziemy do Smokręta. Będziemy się męczyć ze Smokrętem teraz. Bo nie mam bladego pojęcia, gdzie mogłoby być użyte zaklęcie. W sensie, no, życz-, życzenie ostatnie.
Sorki, chłopaki, ale przechodzę remont. Wracamy do Waldimorsa, czyż nie tak?
No. Niestety wracamy.
Obawiam się, że płonę. Lepiej zanurkujmy. Wow!
No dobrze, nie przeżywaj, Smokręt. Jesteś twardym smokiem.
Płonę!
Smokręt, najgorszy środek transportu w każdej absolutnie grze. Nie rób mi tego, dolecimy. Już dolatujemy chyba.
Au, au!
Dolatujemy, Smokręt, powiedziałam.
Świat zawirował i niestety trzeba było zacząć przygodę od początku.
Spróbujmy jeszcze raz.
Spróbujmy. No niech się ta gra już kończy. O, dobra. Uff, ale ciepło.
Przed nami siedziba Waldimorsa.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Proszę, przygotuj różdżkę i podejdź do manekina. Oto symbol czaru, ochrona przed kołami i wirami.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
Bardzo dobrze. Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować. Wykonaj prawidłową zasłonę.
Tak, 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 tak.
Doskonale. Spróbuj jeszcze raz.
Nie, już wystarczy.
Nie, jeszcze nie jesteś gotowy.
A mogę ci dać to? <gasps> Wiem! Dobra, bo my mamy klucz.
Nie, jeszcze nie jesteś gotowy.
Ale ten klucz to nie był do tego? Czekajcie, bo może ten klucz jest do tych zamkniętych drzwi w Magix.
Robi się, rzucam cumy, wskakujcie!
No. Nie płoniesz, Smokręt, nie przeżywaj.
Zanurkujmy.
Szkoda, że nigdzie życia tu nie można złapać po drodze. Dobrze, dolecieliśmy. Chwała. To idziemy zobaczyć, czy ten klucz będzie pasować.
Widzę przystań. Udało się! Sorki, chłopaki, ale przechodzę remont.
No i dobrze. Przechodź, przechodź, może będzie łatwiej się tobą latać.